Witam w pobocznym odcinku z serii ciekawostek z War Thunder. Dziś omówię wszelkie ciekawe rzeczy, które znalazłem na temat teoretycznie grywalnych pojazdów w grze. A więc możecie się na początku spytać, jakimi kryteriami określam w tym filmie, że pojazd jest teoretycznie grywalny? Po pierwsze, musimy go użyć w hangarze na stanowisku zwykłego pojazdu gracza lub na pozycji pojazdu premium. 2. W grze muszą być wszystkie pliki odpowiedzialne za dany pojazd. W plikach gry ukrywa się wiele pojazdów, jednak próba wygenerowania niektórych z nich w grze wyrzuci błędy. 3. A więc nie mogę też w tym materiale modyfikować plików gry, aby podglądać jakiś pojazd. Za jednym wyjątkiem. Mogę stworzyć własny hangar na potrzeby tego materiału. A więc przejdźmy do tych pojazdów. Pierwszym przykładem, tu faktycznie jeszcze grywalnym, są drony bojowe. Magicznym linkiem przekazanym do gry możemy szybko przesłać drona do hangaru i tu są dwie ciekawostki. Po pierwsze, drony bojowe w teorii to pojazdy premium za 9270 golda. Jednak nie ma jak ich kupić. A po drugie, w teorii używają one tej samej mapki do jazdy testowej co helikoptery. Ale jeżeli się przyjrzymy tam, gdzie normalnie zaczynają lot testowy helikoptery, ujrzymy, że 1/3 lądowiska nie ma. A za to, niezależnie jakiego weźmiemy drona bojowego, to na dole będą stały 4 drony
MQ-1.
To nie wszystko, jeżeli chodzi o drony, bo możemy jeszcze magicznym linkiem wygenerować drona zwiadowczego z czołgów. Domyślnie niezbyt dobrze lata na locie testowym. Aby móc nim latać, trzeba aktywować tryb debugowy misji i wymusić na grze, aby spowolniła drona do prędkości 100 km na godzinę. Tylko jest taka ciekawosteczka mała, którą odkryłem. W trybie debugowym możemy jeszcze dodać paliwa, co się może skończyć... No zobaczcie czym. W grze jeszcze jest dostępny jeden dron z kamerą, którego możecie kojarzyć z prima primisowego eventu Mobilna Piechota. Przejdźmy już do raczej standardowych pojazdów, a dokładnie do takich, które do gry nie zostały dodane, mimo to, że widnieją w plikach gry. Pierwsze takie 4 pojazdy pochodzą
z wyłączonego już chińskiego serwera gry. Na tym serwerze były one dostępne do odblokowania i zagrania, jednak na naszym domyślnym serwerze nie są nadal dostępne do zdobycia.
Z kolejnych niedodanych pojazdów jeszcze jest samolot R2000GA Red 5, który według mnie mógł trafić do włoskiego pakietu startowego, jednak gaijin go postanowił podmienić na samolot R2001. Jest to moja teoria, ale jednak czas dodania obu pojazdów do plików gry mniej więcej się zazębia, więc może jest w tym racji trochę. I kolejnym takim niedodanym pojazdem jest rumuński Panzer 35, który według przesłanek z plików gry mógł być dodany jako zamiennik pojazdu Panzer II DAK, jako pojazd za 250 golda. Pojazd jest w plikach od tak dawna, że czasami go można zobaczyć normalnie dostępnego na serwerach deweloperskich lub czasami twórcy gry omyłkowo go dodawali do tabelek z zmianami ekonomii w grze.
Wróćmy na chwilkę do pojazdów, którymi możemy jednak w praktyce zagrać, a dokładnie do samolotów pokładowych okrętów. W grze ich mamy z 15, gdzie 3 z nich zostały już dodane jako osobne grywalne pojazdy. Resztę, aby odblokować, musisz być pracownikiem Gaijina. Oczywiście, każdym z tych hydroplanów możesz zagrać, jeżeli posiadasz odpowiedni okręt, który ma go na wyposażeniu. Poza dwoma.
Bo dwa z tych hydroplanów
w ogóle są niedostępne. Żaden okręt nie posiada ich na stanie, a jednak są w pełni gotowymi do dodania pojazdami w plikach gry. Pierwszy z tych hydroplanów, O3U1, służył jedynie na okręcie USS Augusta i na lotniskowcu USS Langley, których oczywiście nie mamy dostępnych jeszcze w grze, więc ten samolot nie posiada w ogóle okrętu, z którego mógłby wystartować. Drugi z tych hydroplanów ma podobną historię.
Ferry
3F Mark III jest hydroplanem, który w rzeczywistości służył tylko na lotniskowcach, choć też był na stanie kilku innych krajów. Te wszystkie pojazdy, co teraz pokazałem, to tylko czubek góry lodowej śmieciowych plików gry, sugerujących, że twórcy chcieli dodawać jakieś pojazdy do gry. Te wszystkie omówione już pojazdy wyróżniają się tym, że są gotowe i w pełni widoczne w grze. Jeżeli chcecie jakiś materiał omawiający dół tej góry lodowej, no to napiszcie w komentarzach. Przejdźmy już do mniej typowych konstrukcji, czyli raczej do tych, których nie ma co za bardzo liczyć, że zostaną dodane do gry jako pojazdy do odblokowania. Zacznijmy od eventowych piłkarskich M551, które w grze są dwa. Pierwszy, niebieski, jest przez grę rozpoznawany jako pojazd amerykański, a pomarańczowy jako pojazd sowiecki. Tu warto wspomnieć o dwóch rzeczach. Po pierwsze, ten pojazd ma dosyć dużo pancerza, chyba jest najbardziej opancerzonym pojazdem w całej grze. A po drugie, w ogóle dzięki temu pojazdowi wpadłem na pomysł nagrania tego odcinka, ponieważ jeżeli obejrzymy filmik na kanale Mike's Go Boom, który jest jakby nie patrzeć aktualnie pracownikiem Gaijina, który prowadzi oficjalne transmisje na żywo tej gry, na jednym z jego filmików możemy ujrzeć, że dosłownie dostaje ten pojazd M551 w formie jazdy testowej, co oznacza, że jeżeli masz kontakty, na przykład jesteś pracownikiem Gaijina i dostaniesz kluczyki do tego pojazdu w formie jazdy testowej, to możesz zagrać sobie tym pojazdem. Czyli jak tytuł tego filmiku mówi, jest to pojazd teoretycznie grywalny. Pozostając jeszcze w klimatach sportowych, to mamy jeszcze wyścigowego howlinowego M18, który też posiada masę pancerza, chociaż w statystykach tego pojazdu zbytnio nie widać. I co wyjątkowe w tym materiale, jest to jeden z niewielu pojazdów eventowych, który możemy sobie wziąć do jazdy testowej i przetestować jego mobilność. W plikach gry jeszcze posiadamy drugi howlinowy pojazd.
Po 2 Nocna Wiedźma. Jak możecie się domyśleć, ten samolot też jest używany do howlinowych wyścigów.
Też mamy drugiego po 2, który jest A właśnie, tu zaczynają się problemy z pokazywaniem pojazdów w tym materiale. Otóż wszystkie dotychczasowe pojazdy można za pomocą śmiesznych linków przenieść do hangaru. Przy pozostałych już nie będzie tak to działało, bo gra jest świadoma i wykrywa, że niektórych pojazdów nie powinniśmy za pomocą tych linków przekazać sobie do hangaru. Rozwiązanie jest proste, wręcz ociera się o druciarstwo. Zamiast kazać grze wyświetlić pojazdy ze śmiesznych linków, zrobimy do gry własny hangar, który jak koń trojański będzie przepychać dziś omawiane pojazdy na stanowisko pojazdów premium. A więc pierwszym takim zablokowanym do widzenia pojazdem jest Po2 Overpowered, który ma taki mały karabinek, tylko wyciągnięty z A10. Sam sobie pojazd był do zagrania na specjalnej arenie dodanej w evencie z nim związanym. Wróćmy jeszcze na chwilę do pojazdów, które można wygenerować w hangarze za pomocą specjalnych linków.
A mówiąc precyzyjniej,
3 z 4 tych pojazdów można za pomocą linków wyświetlić. Są to pojazdy powiązane z wydarzeniem w grze Tank Battalion 2020. Wydarzeniem, który twórcy gry próbowali usunąć w ogóle wzmianki z swojej oficjalnej strony. Dobrze, że Web Archive istnieje i wszystko zapisał oprócz filmiku zapowiadający wydarzenie. Czołgi z tego wydarzenia, a dokładnie te rosyjskie, posiadają wgrane skiny kilku krajów, tych, które po prostu brały w tym Tank Batalionie udział w rzeczywistości. A do tego T-72, który jest jedynym pojazdem zablokowanym właśnie do normalnego widzenia, niesie ze sobą dwie ciekawostki. Po pierwsze, przy tym właśnie wydarzeniu Tank Battalion 2020 doszło do takiej małej przedpremiery tego T-72 i to widać w grze. Model tego czołgu jest ciut niedokończony nawet dziś. A do tego nazwa kodowa tego pojazdu sugeruje, że wariant wyścigowy to jest wariant z czołgu 2017, gdzie przy wersji, którą mamy normalnie dostępną w grze, kod gry odnosi się do tego czołgu jako pojazdu z 2011. Warto dodać, że czołgi z tego wydarzenia posiadają swój własny unikatowy pocisk ćwiczebny, a okręt modyfikację boostu do ładowania. Następny pojazd to jest hokejowy Arado 234. Tak, dosłownie Arado jako krążek hokejowy. Przed robieniem tego filmu, szukaniem informacji do tego filmu, nawet nie wiedziałem, że takie istnieje. I nawet to mnie nie dziwi, bo ten pojazd pochodzi z wydarzenia z 2015. Ogólnie sam sobie tryb hokejowego Arado w War Thunder polegał na bitwach 5 na 5 graczy, gdzie uczestnicy mieli za zadanie strzelać do właśnie tego hokejowego Arado, który po otrzymywaniu obrażeń kierował się do odpowiedniej bramki. Jak przeleciał przez bramkę, no to zaliczano gol. Dziwny pomysł, ale będąc szczerym, zobaczyłbym dzisiaj więcej takich nietypowych wydarzeń jak hokejowe Arado. Następnym pojazdem z poprzednich wydarzeń to eventowy Ki-48-2.
Był on dodany do gry na takiej samej zasadzie jak Po 2 Overpowered i jedyne, co mogę o nim ciekawego powiedzieć, że jego lista modyfikacji dosyć ciekawie wygląda. Jakby jakiś twórca gry dodawał modyfikacje temu pojazdowi i w połowie mu się odechciało. Przejdźmy dalej. Kolejne trzy pojazdy możecie kojarzyć w grze jako konstrukcje francuskie. Przez grę jednak są określane jako amerykańskie. Powodem tego jest, że twórcy chcieli zrobić scenariusz walk o kanał Sueski w trakcie wojny Jom Kippur. Problemem było, że Izraela jeszcze wtedy nie było jako nacji w grze grywalnej, więc twórcy wzięli i dodali właśnie trzy francuskie pojazdy jako ukryte pojazdy amerykańskie.
Maszyny francuskie.
Następnym pojazdem do omówienia jest Sturmtiger. Eventowy Sturmtiger. Nie różni się niczym od tego, co jest normalnie w grze, a do gry został dodany do specjalnego trybu gry, który umożliwiał taką formę jazdy testowej w boju z innymi graczami. Jest jedna tylko zmiana w tym pojeździe. Posiada dodatkową modyfikację możliwości wysłania drona, ale nie zwykłego drona zwiadowczego z czołgów, tylko tym dronem był Leclerc Lungstriger SDKFZ 302 BWZ 303, inaczej znany jako Goliath, którym też można zagrać sobie na tym trybie. Goliath też jest ukrytym teoretycznie do zagrania pojazdem w grze. W tym specjalnym trybie gry dla przetestowania Sturmtigera można też zagrać działem PAK 40 i zestawem przeciwlotniczym Flak 36, które, jak możecie się już domyśleć, są teoretycznie grywalnymi pojazdami w grze. Choć w plikach jest dodatkowe 6 zestawów przeciwpancernych, którymi teoretycznie można by zagrać. Przy tych zestawach przeciwpancernych warto wspomnieć, że twórcom gry znów czegoś się nie chciało robić i pociski nie posiadają grafiki wizualizacji zniszczeń. Wróćmy na chwilę do konstrukcji, którymi mam nadzieję większość z Was chociaż raz zagrała. Do samolotów z ładunkiem nuklearnym. Gra te samoloty widzi jako pojedyncze, osobne pojazdy, które zwyczajnie zamiast zwykłych bomb posiadają ładunek nuklearny.
Choć tu warto wspomnieć o dwóch ciekawostkach. Po pierwsze, bomba atomowa w grze jest tak naprawdę atrapą, nic nie robi. A za wybuch nuklearny tak naprawdę w grze odpowiadają skrypty mapy. A drugą sprawą jest to, że w kodzie gry są zdefiniowane pojazdy nuklearne i drony osobno, jako pojedyncze pojazdy, ale też każda nacja, która w bitwie czołgowej może użyć danego pojazdu, ma osobny własny wariant tego pojazdu, więc tych pojazdów tak naprawdę w kodzie gry jest zdefiniowane masa, po prostu masa.
Większość pojazdów, które do teraz ujrzeliście, pochodziło z eventów lub i w jakimś stopniu można nimi zagrać. Skończąc ten wątek, wspomnę tylko, że każdy pojazd eventu też jest teoretycznie do zdobycia, tylko właśnie większość z nich do dzisiejszej wersji gry zostało skasowane z plików gry.
A więc przejdźmy do ciekawszych pojazdów, którymi nigdy nie dało się zagrać, nawet w jakichś eventach, wydarzeniach czy bez modyfikacji plików gry. Pierwszymi takimi dwoma pojazdami są dwie ciężarówki. Amerykański US-6 Studebaker i rosyjski Gaz bez działek. I właśnie, w przypadku Gaza widać, że dosłownie to jest model w wersji z działkami, bo w modelu X-rayowym czołgu widać leniwie usunięte działka. A warto wspomnieć przy amerykańskiej ciężarówce o takiej małej ciekawostce. Wersję z narzutą na pakę gra widzi jako pojazd teoretycznie grywalny. Jednak jest w plikach gry jeszcze wersja bez narzutki. Gra już nie umie tego pojazdu wyrenderować normalnie w hangarze. Więc to pokazuje ładnie, jak niektóre pojazdy są teoretycznie grywalne, a niektóre jako gra traktuje jako taki śmietnik w plikach lub pojazdy kontrolowane przez mapę. Następne takie ciekawe pojazdy to samoloty transportowe C-47, Junkers 52 i Li-2, które możemy spotkać normalnie w grze. Li-2 możemy spotkać w misji dla pojedynczego gracza Stalingrad Akcja Ratunkowa. C-47 stoi zaparkowany na locie testowym drugowojennych samolotów, jaki i występuje w misji dla pojedynczego gracza Oblężenie Bastogne, a Junkers 52 pojawia się pod koniec misji Sycylia, Dziel i Rządź. Też teoretycznie grywalnym pojazdem w grze jest pocisk V1. Tę rakietę można napotkać w 2014 w specjalnym scenariuszu do bitew niestandardowych. Ten scenariusz zakładał realistyczne odwzorowanie ściągania tych rakiet przez pilotów RAF-u, czyli uderzanie skrzydłami samolotów o te rakiety, żeby zostały skierowane w dół i nie trafiły w cel. Następnymi maszynami, które chciałbym omówić, to te, które występują w samouczkach, bo większość tych pojazdów zostało z gry przeniesione 1 do 1, no pomijając na odpierdziel wpisane z karty statystyk i leniwie zrobione karty z modyfikacjami. Jedyna ciekawa rzecz to przy niedostępnym już do zdobycia czołgu Panther II możemy zobaczyć ciut inny pocisk niż ten, który faktycznie posiada ten czołg. Taki, wydaje mi się, ciutkę wzmocniony. Kolejny pojazd, który bym chciał w tym filmie omówić, to jest MiG-15 NS-23.
I muszę dodać, że ten pojazd ma najdziwniejszą kartę modyfikacji w całej grze, bo jakby ma ją odwróconą. Modyfikację ma z jednej strony, a osiągi z drugiej strony. Odwrotnie niż normalnie pojazdy posiadają to poukładane.
Powiedzmy, że wisienką na torcie tego filmiku jest to, że w grze teoretycznie grywalnymi pojazdami są lotniskowce, a dokładnie trzy. Brytyjski Ark Royal, rosyjski Baku i amerykański USS Forrestal. I w sumie nie wiem, co o tych pojazdach powiedzieć. Są to lotniskowce dodane w aktualizacji 2.1.
Na koniec powiem tylko o czymś, co może dosyć szybko przestać być aktualne. Wszystkie testowe samoloty z pociskami Fox 3 nadal widnieją w grze po testach na dev serwerze. Są to idealne kopie 1 do 1 pojazdów, tylko że posiadają rakiety Fox 3. Możecie te pojazdy wziąć na lot testowy, a dokładnie do edytora misji, jako boty, tylko problem z tym, że boty nie umieją korzystać z pocisków Fox 3 i pocisków radarowych. Jedyne pociski, jakie umieją używać, to pociski na podczerwień. I to wszystko w tym materiale. Dziękuję za oglądanie pierwszego pobocznego odcinka serii ciekawostek o konkretnym temacie. Mam nadzieję, że zostawicie lajka, subika, bo szukanie informacji na temat tych pojazdów trochę mi zajęło. Mam nadzieję, że do czegoś się przydadzą wam te informacje. Cześć!